Bardzo proszę nie zakrywać twarzy. Słuchajcie, jest nas tutaj bardzo dużo. E, wśród nas mogą być różni prowokatorzy lub osoby chore psychicznie. Nasi społeczeństwie coś o tym wiem, dwa tygodnie miałem wentylacji, więc takiej ilości nie brakuje.
Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Z ACTA, bez ACTA, z ACTA, bez ACTA.
W internecie czarnej dziury! Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Nie dla ACTA!
Sama ACTA nie jest za bardzo szczegółowa, jest bardzo ogólnym dokumentem i może dojść do rzeczy takiej sytuacji, kiedy tak naprawdę internet nie stanie się już rzeczą ogółu, tylko zostanie rzeczą prywatną. To, co w nim się znajdzie, będzie zależało od kilku osób.
Jak słyszałem, że premier Tusk zapowiedział, że daje upoważnienie ambasadorowi w Tokio, żeby podpisał aktę, to pomyślałem sobie, jak oni muszą się pewnie czuć, że jeszcze nie widzieli chyba takich tłumów na ulicach. Nigdy, jeszcze nigdy nie wyszło tyle osób na ulicę, żeby zaprotestować przeciwko...
Cenzury mieliśmy za komuny dosyć i nie będziemy, nie pozwolimy na to, żeby znowu wprowadzali cenzurę. I wolność słowa musi być przede wszystkim.